Siemano.
Elo. To jest Minecraft.
Dokładnie. To jest nie... My podpinamy to pod starą serię.
No, tamta sprawa, szanujmy się, odeszła już zapomniane.
Nie robimy nowej.
No i też poszedł zapomniane.
Ale... To będzie odcinek któryś tam nowy save, bla bla bla.
No.
Albo... Albo coś, czy coś. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie.
I tak. Survival, zwyczajny oczywiście.
Wiadomo.
No i e, nagrane oczywiście prowizorycznie, więc
Pierwszy odcinek od, nie wiem, roku? Coś w tym stylu.
u mnie od tygodnia.
No u mnie ostatni odcinek był w grudniu?
Więc no.
I to był odcinek z lipca z Tyfusem? Tak?
Może tak, może nie, nie wiem.
I ja tak pamiętam, tak mi świta.
A nie, to nagrany, ale nie wrzucony.
No nagrany w lipcu i wrzucony w grudniu. Ale to z Unturned wtedy. To nie z Minecrafta.
Aha.
Tamten odcinek z Minecrafta nigdy nie zostanie wrzucony.
Musi zostać. Jeszcze oznaczony tyfus musi zostać.
Jeden, jeden epizod.
Pamiętaj, kochanie.
Zaginiony epizod to będzie się nazywało.
Tak. Debile M P cztery normalnie. Ale ten... Ym, rzecz biorąc to...
Przepiękne to będzie.
No.
W ogóle gdybyśmy zaczęli wcześniej nagrywać, to bym nagrał bez dźwięku, bo miałem wyłączony jakby e, wyłapywanie swojego mikrofonu.
Powiem tak. Patologia, no.
No patologia. Wiadomo.
I tutaj beboczami pewnie za chwilę zjedzą. Myślałem, że to krypa już koło domu tam, a to był krzabazie jakieś, które zasadziłem przed chwilą.
Creeper! Creeper!
Więc no, to kozak, ale ten...
Musisz, musisz to akceptować. Okej.
Mam nadzieję, że wyświetli się, że to jest serwer na serwer kropka pro, bo na to czekam specjalnie.
Kliknij T, kliknij T.
Nie, ja nie mam. <laughs> Niestety.
A ja miałem i kliknąłem. <laughs> O, ja miałem.
Dobra.
Lecimy z tym.
Mamy dwanaście diamentów.
E, plus dziesięć, które mam w eku.
I... Oj, a ja gówno mam w eku. A ja mam drewno. szesnaście.
Drunfo! Ile mam żelaza?
Ale te...
A, całe się przepala. Mało tutaj żelaza jest strasznie.
Ale żelaza mamy za to eins, zwei, drei, vier.
Ja. No i ile jeszcze?
E, czekaj.
Muszę poszukać po skrzynkach. Fia skończyliśmy. Fem, nie, nie. Fia und ein und vierzig.
Czekaj, ściszyłem się trochę, bo mi widziałem, że wyłapywało klawiaturę.
No, trudno się mówi.
Jak...
Mi też wyłapuje klawiaturę, mi wyłapuje mój czes-, Chester, może nie wiem. Mniejsza. Wiem, że ty jesteś chyba za głośno, ale trudno się mówi.
Nie mam pojęcia, jak się...
No co ja na to poradzę?
W następnym odcinku będę te dźwięki ogarniał po tym odcinku.
Bo nikomu się nie chce.
No.
E, dobra, mam nadzieję,
Komu się nie chciało testować dźwięków.
że ja poza tym mi się takich rzeczy nie chce.
No bo ty jesteś leniwy człowiek.
Ale ten, dobra, ja za chwilę będę.
Dobra. Tak, dzisiejszy odcinek będzie bardzo ciekawy. Będziemy... Ja przez cały odcinek będę kopał. Nie wiem, co tam Dominik robi. Więc on może będzie miał ciekawszy odcinek. Później wyjdę tylko stąd. Pokażę wam domek, gdzie my jesteśmy w ogóle, okolice wam pokażę. Takie tam wstępy. Wprowadzonka. Ach, szkoda gadać. Jeśli nie wiem, jak ktokolwiek to będzie oglądał, to możecie napisać w komentarzach, jak się czujecie, czy coś.
Wątpię, żeby ktoś to oglądał, szczerze mówiąc.
No właśnie, dlatego na napisałem, że jeśli...
Oprócz mnie i ciebie.
<laughs> No, dlatego napisałem, że jeśli ktokolwiek by to oglądał.
Powinieneś po-, zaznaczyć oprócz mnie. Wiem.
Oprócz mnie.
Bo ja będę tego oglądał trzydzieści razy, aby wyhaczyć najlepsze momenty. Ale ten, no, co ja na to poradzę. W ogóle beczunia. W-, jest strasznie płasko tutaj jest. O, Weronikę widzę. Ale nie będę ją, jej ubijał. Dobra. Idziemy dalej. Wykarczować lasy, jak u Meflinusa.
Dobra, szybki mucik był.
U mnie pewnie słychać całe tło, ale wywalone w to.
I tak u ciebie tego nikt nie obejrzy.
U mnie się trudno. No.
U mnie jest większe prawdopodobieństwo.
U ciebie tyfus i ja.
Jezus.
A u ciebie nikt.
Ciekawe, ciekawe czy ktoś by pruł o...
<laughs> Nie, ty.
Gargamel.
Tak.
Ciekawe, czy, czy Tyfus będzie się pruł o to, że mówimy Tyfus. I pozywał nas do sądu.
No ale <laughs> nie ma, no. No to co, no my po prostu sobie mówimy.
Tyfus, jak to oglądasz, to wiedz, yy, yy, to musimy z tobą coś nagrać.
Masz pozdrowionka. Jest.
Zapraszamy, Komornikensy, dalej nie pamiętam tego I P, chyba serw kropka g f albo coś, G V, nie wiem. I P też nie będzie w opisie.
Kropka komornikens kropka serw kropka g s.
O, G S, a nie G V. Dobra, mniejsza. I tak serwer nie, bo on darmowy jest i tyle.
Dokładnie tak. Za niedługo w sumie będzie, więc...
A kiedy wbijecie w innym momencie niż my, to dostaniecie bana.
Za niedługo w sumie będzie... E, więcej odcinków.
Mów za niedługo, za niedługo.
Za niedługo, za niedługo.
<laughs>
Miesiąc, dokładnie tak.
Bo to jest coś, co ja muszę wydać pieniążki.
Nie, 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 ty co jutro kupujesz?
Powiedziałem może. A morze jest duże i głębokie. Czy jest lag? Nie. Myślałem, że jest lag.
Jutro ma być, na jutro ma być serwer. Maksymalnie pojutrze.
Nie! Nie będziesz mi mówił, co mam robić. Ja jestem niezależną dziwką.
Otóż będę.
Ale tutaj odbyt jest szpara jak w odbycie Meflinusa i ciemno tam.
Ciemnica.
Dobra. Pora tu te drzewo ściąć i pójść ogarniać nadal nasze farmy i okolice Hawiry.
To się w ogóle nagrywa? Nagrywa się, wow, byłem pewien, że się nie nagrywa.
Dobra. Ścięty mutant, tak jak ty.
<laughs>
O, ja jeszcze pozbier- poczekam na jabłuszka.
Unlucky, twoja głowa została ścięta.
Co?
Co?
Niech Szymonki jeszcze wbiją w połowie, to będzie w ogóle patologia.
O tak.
Oczywiście nie będziemy planować. Albo suczy gdzieś tak w połowie, bo oczywiście nie będziemy planować y, jakieś prywatne rozmowy czy coś, tylko na rozmowie, której wcześniej gadaliśmy.
My... Śmieszny jesteś? Śmieszny jesteś? <laughs> I wbije nam zaś, coś tak gadać. <laughs>
Jeszcze matka w tle.
Tak!
Och, no co ja na to poradzę?
Może opowiedz, jak cię dzisiaj potraktowano.
Klasa! Pierwsza D T z lotniczych zakładów naukowych potraktowała mnie w bardzo karygodny sposób. Dokładnie. Zamiast poprosić, żebym wyszedł, to mnie wyrzucili. I się wkurwiłem wtedy. No co ja na to poradzę?
Widzicie, jaka ta klasa pierwsza D T jest?
Z lotniczych zakładów naukowych we Wrocławiu.
No. Dokładnie tak.
Jabłko.
Ten to... On musi dokładnie <laughs> powiedzieć, gdzie do szkoły chodzę. Chodzisz. O!
Ja się nie wstydzę.
Ej, przegapiłem diamenty, wiesz o tym?
Debil. Dobra.
Przeszedłem dosłownie po diamentach. Ja to będę musiał na nagraniu zobaczyć, jak to przegapiłem.
Ja wokół naszej chawiry robię y, te tajemne... Y, tajem... Robię mur z jagód.
Mur z jagód.
Gumijagód. O.
Żywopłot.
Żygopłot.
Żywopłot.
Dokładniej. E, dobra.
No i powiedz, jakie będą, jakie będą konsekwencje tego działania?
Nasza farma wygląda jak jakiś...
<clears throat>
No niestety, no. Ja, osoba wydzierająca się na sam środek szkoły, bardzo aktywna, przesiadująca z jej klasą, lecz z wersją żeńską, damską dokładniej, nie żeńską, bo to źle brzmi. Nawet chyba to jest składniowo niepoprawnie jak wszystko, ale dobra. No niestety, pewne miejsce nie będą mogli odwiedzić oprócz pewnej jednej osoby.
Nie mam najmniejszego pojęcia. Dokładnie tak.
Dobra, ja ogarniam nadal Hawirę naszą.
Mhm. Dobra.
Ogarniam, no łażę w kółko na razie i nic nie robię.
A ja wychodzę... A ja wychodzę z jaskiń.
Dużo się nie zmieniło.
Dobra. Jezus Maria, to trzeba jakąś windę zrobić. <clears throat>
Chyba ci się w dupie poprzewracało, kochaniutki.
Od dobrobytu.
O, w trzydziestu F P S-ach, a nie w sześćdziesięciu. Trudno.
Ach, wyszedłem.
Przeżyje się to.
W ogóle nie powiedzieliśmy, na jakiej wersji gramy, to jest też dobra rzecz.
No to macie.
Eee, snapshot. Snapshot. Snapshot.
V-Sync Fancy, co to znaczy?
Tu macie. O, w tym miejscu będzie. Dla tych, którzy nie ogarniają.
Oczywiście. O, jest już serwer pro Quick Game Hosting Upgrade to remove ads.
Ach, widać mój komputer. <laughs> Cześć, świniu. Ej, pograłbym na modach.
No dobra.
No niech Tyfus skupi serwer.
Mózgi. Chcesz tego kobla?
Aktualnie nie. Daj go do skrzynki.
Dobra. B T W też kiedyś nagramy, ale wiecie, do kiedyś. A u nas kiedyś to za rok.
Do trzy lata.
<laughs> Przy dobrych wiatrach.
No, co ja na to poradzę? Kiedy cicho ciemni?
Kurde, to jeszcze będzie puści.
Może kanał z powrotem ożyje.
Coś. To już reanimacja martwego jest.
Jak, jak serwer yy, Zjednoczona Monarchia.
O, ale on już jest martwy, zgniły. On już zgnił. <laughs> Śmierci.
Ok, tutaj sobie pogłębimy, bo czemu by nie? O. Igot, sagot. Dobra. Bo ja w ogóle nie wiem, czy ten, ten film będzie na moim kanale, ale dobra.
Czemu?
Myślisz, że będzie mi się chciało go wrzucać?
Też prawda. No ja to wrzucę, no tak for fun.
Ty, ty, ty we mnie tak wierzysz?
O, tak.
A to, o! I co, cwaniaczku? To fajnie, że wierzysz.
Dawaj mi żreć.
Coś mi tu leci nad łbem. Jak tylko słyszę samolot jakiś.
O dobra, miałem, o, miałem wam pokazać. Tam jest wiocha. Idziemy do wiocha.
Idę z nim.
Co to było? A, to jest squid, dobra. Komornik, mów po polsku.
Ja mam nadal flashbacki po squidach.
Okej, witamy w wiocha. Ta wiocha jest wyludniona.
Wioska nazywa się Komornikens.
Ej, ale czemu ta, w tej wioche, wiosce...
Nie, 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 mieszkają, mieszkają, chodź, chodź.
No gdzie?
Ja ich zakopałem.
Całą populację schowałeś?
O, nie tu. Tak, schowałem ją, bo ona tam się tarmosiła. Jeszcze spadłem jak jakiś debil, czekaj.
Gdzie zakopałeś populację wioski?
Z tego co wiem... Nie, tam, gdzieś tu to ona była zakopana, czekaj.
No tutaj hałasuje.
Tu, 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 tu. Tu.
Populacja wioski jest skondensowana. Dwi... Ogromna ta populacja!
No tylu tutaj ich było, no co ja na to poradzę. Dobra, trzeba ich ograniczyć, ich przestrzeń życiową.
Moją też przy okazji ograniczyłeś. No idźcie stąd, no idź stąd. No kurde, no. <laughs> Mają zrywy, zrywy wolnościowe.
Dobra, wracamy na Hawirę, bo już noc.
Mieli zrywy wolnościowe. Widziałeś to?
Dobra, trzeba ogarnąć tą wioskę, to ja się tym zajmę. Możesz mi pomóc, kiedy ci się chce, czy nie? Nie wiem.
Ja wracam do jaskiń. Co? Co widzowie myśleliście, że będziecie mieć fajny odcinek jak nie kopię? Nie, ja wracam kopać.
<laughs> A co ja będę kopał dirta?
Pokczam.
No, firanka mi tu przeszkadza. Elo.
O, w szybę wszedłem.
Dobra, zmarnuję po raz kolejny żelazo, aby sobie zrobić sześćdziesiątą dziewiątą łopatę.
No bierz ten redstone. Wywaliłem ci dwa staki redstone'a pod nogi, a ty ich nie wziąłeś.
Nie widziałem, kochaniutki. Dobra, tutaj powstanie wieża o nazwie Adolfus.
Trzeba wrzucić, ale trzeba wrzucić ten odcinek z Tyfusem, no trzeba, no.
No. Tyfus. Tyfus, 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 ale ciekawe, czy on by się nadal rage'ował za to. Pewnie ta.
No, jak nic. Ciekawe co u niego.
Ciekawe, czy już wyłączył ten odcinek, bo za dużo, za dużo razy powiedzieliśmy tyfus.
To jest, to jest dobre pytanie.
To jest prawdopodobne.
No plus jeden. Ała, w ścianę wszedłem. Gdzie ja jestem?
Bo to, że nie ma już z nami kontaktu. Nie wiem, zakończył go z takimi fajnymi osobami jak ja. I mojego. No to to...
Dwie osoby. Jeszcze ze mną zakończył, tak. To w sumie trzy.
A przez twoją otyłość to się liczy też jako dwie.
Ja jestem w, ja jestem szczupły.
Ja mam ciało atlety, cicho bądź.
Szczupły dzik.
Co?
Co?
Przeciwnej płci?
Szczupły dzik. Szczupły dzik, debilu.
Co? Szczu... Od kiedy dzik jest szczupły?
<laughs> Od kiedy ja tak powiedziałem?
Oh, hell no!
O! Do lawy wszedłem.
Tak to nie będzie. Oczywiście te odcinki będą tak nudne, <laughs> że już ja bym normalnie wyszedł z takiego odcinka.
A to dobrze. Ale ty będziesz je oglądał dziesięć razy dziennie. <laughs>
Tak. Bo ja w nim jestem.
Tak jakby odcinki, każdy odcinek z Minecrafta, Dominik oglądał sześć razy minimum.
Dokładnie. A ty ze mną pięć.
No, i on się zachwyca nimi. Za każdym razem.
Mnie to śmieszy, no.
Kiedyś będzie trzeba nagrać.
Kiedy się wydzieramy.
Kiedyś będzie trzeba nagrać przegląd mojego kanału. <laughs> Że to będziesz pokazywał?
Ja mogę zrobić kompilację.
O, to to nagramy. Będziesz pokazywał wszystkie najlepsze momenty.
Oczywiście tam, gdzie ja jestem tylko, bo tam są najle... I sucz!
A ja mam trzy... A ja mam trzy żelaza. <laughs>
Ty się nie znasz, kochaniutki. Mhm. Yaxamine. Który to był odcinek?
Śmiaszmin. E, nie wiem.
Chyba trzeci.
E, trzeci albo czwarty? Coś w tym stylu.
Może piąty? Za chwilę się dowiem.
Ja mam trzy żelazne.
Ja się tu za chwilę dowiem. Survival, co nie?
No. Survival.
Ja mam jeszcze w tym spawnie.
Ale ale tam nawalam w klawiaturę i ale tam turbina.
Mam dwa diaksowe kilofy.
Ale tam turbina reaktora jest.
Trzy żelazne.
<laughs>
Ale słyszysz tą turbinę reaktora w tle?
To przecież mój komputer.
<laughs>
O, no pff. A, autyzm ze mnie. A ja mam trzy żelaza.
Kapitan auty. Kapitan auty.
Czekaj, ja też coś takiego dziwnego powiedziałem kiedyś. A, nie wiem, co już.
Ty wiele dziwnych rzeczy mówisz, więc no.
Chodź z zewnątrz, kobieta! Ale to nie jest moje.
To maj? No, kradzione.
Prawo cytatu chyba na to by pozwoliło, ale nie chcę eksperymentować.
Możesz to powiedzieć. Co ci zabroni? O, tutaj to było. No możesz mówić chyba to.
Widziałem, widziałem taki artykuł, ale nie wiem gdzie, że pięć G powoduje jakieś promieniowanie, coś tak wywołuje w naszym mózgu, że zaczyna boleć.
Zabija. Promieniowanie kosmiczne.
Tak. Jonizujące.
No tak, jonizujące to jest.
Tak?
Albo nie, to nie jest jonizujące. Nie, bo promieniowanie...
To jest promieniotwórcze.
E, to jest chyba mikrofalowe będzie, ale nie chcę wyjść na debila.
To chyba... Nie, to, nie, tak serio to chyba są... Nie wiem w sumie, nie wiem.
No jonizujące przecież... Jak, jak jonizujące, no zależy o jakim tym mocy, ale no to promieniowanie, które masz, to chyba byś...
To jest Czarnobyla.
Musiałbyś się na antenie opalać, żeby cokolwiek mieć <laughs> jakieś skutki uboczne.
<laughs> A skąd ty wiesz, co ja robię po nocach, kochaniutki?
No dobra, dobra, okej.
Może leżę na antenie.
Okay. No to dlatego taki głupi jesteś.
Dwójka fizyków wypowiada się na...
Czekaj, jak grałem.
Dwójka fizyków wypowiada się na temat pięć G.
Osoba, która miała dwóje z fizyki, a teraz ma magicznie piątkę.
<laughs> L L Link?
Nie. W ósmej klasie miałem dwójkę.
A, dobra.
A nadal, a, ty, a jeszcze więcej nie umiem z fizyki niż umiałem.
Dobra.
Jeszcze mniej nie umiem, znaczy się.
Ale teraz masz... Gdzieś czytałem taki artykuł.
Tylko mnie to zastanawia, skąd u niego jest w łbie to.
<laughs> Czy mnie wywaliło?
Ja nie wiem, czy ta pandemia istnieje. Serio. To nie żart.
Wywaliło mnie.
To pokaż I P czy coś.
Dobra.
Ale kiedy i tak dobijecie, to no dziewięćdziesiąt procent nigdy do, do, na ten serwer, serwer nie wbijecie. O, Jezus! Habazie mnie gryzą.
Mówiłem, że mnie wywaliło. To jest...
Dobra, coś czego... To ja pójdę zbie...
O!
To ja będę szukał teraz e, takiego czegoś jak...
Skrócon... Skrócone lekcje.
Ta?
No, będę miał skrócone lekcje. Ze względu na posiedzenie czegoś tam. Ile będę miał? Środa, dwudziesty piąty. Który to jest dwudziesty piąty? Śro... A... <laughs> Słyszałem!
Środa...
Ja powiedziałem środa dwudziesty piąty i później powiedziałem, który to jest dwudziesty piąty.
To jest za tydzień.
Wiem.
O, i moje krzesło.
Ile mam lekcji wtedy? O, ale będę szybko kończył.
O której?
O dwie godziny szybciej.
O której?
O trzynastej.
Dobra. Ja będę szedł w poszukiwaniu tych dziwnych, e, jak to się nazywa?
Wiesz.
Tych portali, co tak stoją w miejscu.
Jakich portali?
No są takie, aby nie robić własnego.
Diaksy! Diaksy mam.
Czekaj, bo się wciąłem w mojego idola.
Którego? Dużo ich masz.
W tego nadal żyjącego.
To któryś twój idol nie żyje?
W sensie nie ten w Moskwie, ten w Azji.
No. A, w Kim Jong-unie.
I też nie ten w Pekinie.
Kim Jong-una?
Dokładnie. <laughs> Nasz wielki dyktator.
No, wielki dyktator. Jak on miał?
Kim Jong-il.
No. <laughs> To z Pitbullem graliśmy.
Dokładnie. Jula czyni cuda mi się przypomniało.
Co, co ci się przypomniało?
Jula czyni cuda.
O bo...
Z nim też już kontaktu nie ma chyba.
Z Pitbullem? No. On się urwał po takiej...
Umarł hop.
Nie, on się urwał po takiej akcji u mnie w szkole była.
Jaka?
Taką babę wyzywali, co nie? Darli się do niej. Byli na procesorze.
No, to ani fajne, ani śmiesznie jest.
No tak. Ale jakby on zrobił większe rzeczy, które tam i zrzucał na każdego innego i po prostu inni po prostu powiedzieli, jak było, bo nie chcieli być fałszywie oskarżeni przez niego. I, i on powiedział, że się wszyscy na niego, że klasa jest przeciwko niemu, bla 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 bla.
No bo tak było.
I, i zmienił szkołę.
Ja bym mu uwierzył.
No ty byś mu zawsze wierzył, bo to jest twój... To była potężna historia o tym, czemu Pitbull nie ma kontaktu z Pitbullem. Dobra, za długi ten odcinek, dwadzieścia sześć minut.
Dobra. E, elo.
E, siema.